Witaj w strefie czułości Rossmanna. Ja nazywam się Zuza Jankowski. Na co dzień pracuję z przeciążeniem, przemęczeniem, przytłoczeniem, z emocjami i napięciami poprzez pracę z ciałem. Wspieram proces regulacji i integracji przez podejście somatyczne, czyli to zorientowane na ciało. Pomagam budować wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa w ciele i wspieram regulację układu nerwowego. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam Cię do łagodnego spotkania ze sobą i osadzenia się w tej przestrzeni i w tej praktyce. Zacznij od przekierowania swojej uwagi na swoje dłonie. Możesz nimi poruszać, możesz zamknąć pięści, a następnie powoli otworzyć. Poruszać palcami, możesz rozejrzeć się po swoim otoczeniu, zauważ, gdzie jesteś, co Cię otacza. I zaproś bardzo łagodny dotyk. Niech jedna dłoń spotka się z drugą. Zauważ, jak to czujesz. Czy możesz przez chwilę zostać z tymi doznaniami, w tej uważności na dotyk? Jedna dłoń daje dotyk, druga przyjmuje. Może zauważasz napięcie, może rozluźnienie, może opór albo przyjemność. Każda opcja jest w porządku. Ten prosty, intencjonalny dotyk jest formą kontaktu. Kontaktu z ciałem, kontaktu ze sobą. Zauważ, jakie to dla ciebie jest być w tym kontakcie. Dotyk dłoni to kontakt z tą bardziej peryferyjną, oddaloną od twojego centrum częścią ciała. Z punktem stanowiącym pewną granicę między doświadczeniem wewnętrznym a zewnętrznym. I dłonie to też często pierwszy punkt kontaktu z innymi ludźmi, z tym, co dookoła. I twoje dłonie mogą być też pięknym punktem kontaktu ze sobą. Powoli zaproś ten ruch nieco dalej i nieco wyżej, czyli bliżej swojego centrum, dotykając przedramion i ramion. Nie spiesz się, daj sobie czas. Niech twoje ruchy będą powolne i czułe. Zauważ, czy może masz ochotę na delikatny ucisk. Postaraj się zauważyć, który dotyk woli twoje ciało.
I powoli przechodząc w stronę szyi, możesz zacząć delikatnie masować boki swojej szyi głaszczącym albo bardziej okrężnym ruchem. I przechodząc do Twojego centrum, do Twojego serca, możesz położyć dłonie na klatce piersiowej i ponownie znajdź ruch, który jest dla Ciebie przyjemny, kojący, wspierający. To mogą być okrężne ruchy, to może być rytmiczne opukiwanie, to może być też mikroruch Twoich dłoni pojawiający się w odpowiedzi na to, jak porusza się Twoja klatka piersiowa, kiedy oddychasz. Przez chwilę zostań w kontakcie ze swoimi dłońmi, swoim centrum, rytmem bicia Twojego serca, Twoim oddechem. Zauważ, jak Twoje dłonie wspierają ten głębszy kontakt. I zauważ, jak się teraz czujesz, jak czuje się Twoje ciało. Czasami potrzebujemy ruchu, który jest znajomy, a tym samym bezpieczny dla ciała i dla systemu. I to osadzenie się w tym, co znane i bezpieczne, pozwala nam też na większą gotowość do tego, by być może wyjść z tej strefy komfortu, by spróbować czegoś nowego, czegoś innego. Wchodzimy głębiej w bezpieczeństwo po to, by móc pozwolić sobie również na eksplorację, na ciekawość. Powoli przejdziemy do kolejnego ruchu, który jest fundamentalnie znajomy. Jest to ruch bujania, kołysania. Pozwól, aby Twoje ciało naturalnie znalazło ten ruch, jakkolwiek on dla Ciebie wygląda. Rytmicznie, powoli, kołysząc się na boki. Zauważ, czy możesz zaprosić do ciała odrobinę więcej miękkości, rozluźnienia. Może zaproś kilka głębszych wydechów, biorąc wdech przez nos i duży wydech. Zauważ, jak reaguje Twoje ciało, czy coś się pojawia, czy coś się zmienia, czy zauważasz więcej przestrzeni, więcej rozluźnienia.
Może pojawia się ziewnięcie, może bardziej swobodny oddech, może delikatne rozluźnienie w górnej części ciała. Cały czas pozostając w tym ruchu, jeśli to możliwe, pozwól, aby ruszała się też Twoja głowa. Często ciało może być w ruchu, ale głowa pozostaje w takim zastygnięciu, sztywności. Więc pozwól sobie na ten delikatny ruch kołysania, którego głowa jest częścią. Może nawet zauważ, czy Twoja głowa może być miejscem, z którego ten ruch wychodzi, gdzie się zaczyna i jak to wpływa na Twój ruch, na resztę ciała. Możesz położyć tam swoją dłoń, by bardziej to poczuć. I z tego miejsca, z tego ruchu, który jest znajomy, bardzo powoli pozwól sobie na większą eksplorację. To nie oznacza, że Twój ruch musi stać się większy, chociaż może. Pozwól sobie delikatnie wprowadzić jakąś zmianę. Zrób coś inaczej. Zauważ, na co ma ochotę Twoje ciało, jakiego ruchu potrzebuje. Czego potrzebuje Twoje ciało dzisiaj, teraz, w tej chwili? Może to będzie jakaś otwartość, jakiś ruch, który jest nieco większy, mniej linearny, bardziej ekspresyjny, intuicyjny. A może Twoje ciało podpowiada Ci, aby Twój ruch był w jakiś sposób mniejszy, bliżej Ciebie, bliżej Twojego centrum. Twoje oczy mogą być otwarte albo zamknięte. Możesz spróbować na chwilę je zamknąć i zauważyć, jak to wpływa na Twoje doświadczenie, na Twój ruch, czy coś się zmienia. I po chwili ponownie otworzyć. I zauważ, czy możesz pozostać w kontakcie ze sobą, nawet kiedy jesteś w kontakcie z otoczeniem. Czy możesz być w obu tych miejscach jednocześnie? I przy sobie, w komunikacji ze sobą i w otwartości na to, co cię otacza, w żywym kontakcie z tym, co dookoła. Nie zatrzymuj jeszcze swojego ruchu, ale bardzo powoli zwolnij.
Cały czas delikatnie zwalniając. Zwolnij. W końcu zatrzymując ruch. I zbliżając się do końca praktyki, damy sobie chwilę na ponowne uziemienie. Na chwilę w bezruchu, ponownie wspierając się dotykiem. Znajdź punkt na czubku głowy, idąc palcem jednej dłoni z miejsca za uchem w stronę czubka głowy, a drugą dłonią zaczynając między brwiami, prowadząc palec do góry i gdy twoje palce się spotkają, delikatnie uciśnij ten punkt. Przytrzymaj ten ucisk przez około trzydzieści sekund. Następnie znajdź punkt między brwiami, dotknij go opuszkiem palca albo kostką, tak jak czujesz. I uciskaj, masując okrężnym ruchem przez dłuższą chwilę. I zauważ, co zmieniło się w twoim ciele, napięciu, oddechu, może nawet nastroju. Jak się teraz czujesz? Co jest obecne? Co w tej praktyce było dla ciebie wspierające, kojące? Z kolejnym wdechem otwórz szeroko ręce. Z wydechem obejmij się, przytul, poczuj delikatny nacisk swoich dłoni. Weź spokojny wdech i wydech. I podziękuj sobie za czas przeznaczony dla siebie i za dzisiejszą praktykę.